Witam serdecznie wszystkie zodiakalne lwy w miesiącu maju. Zapraszam do czytania z kart Tarota oraz kart anielskich na miesiąc maj. Drogie lwy, przede wszystkim w miesiącu maju e, powinnyście przemyśleć swoją profesję, czym się zajmujesz i w czym chcesz się e, realizować i specjalizować przede wszystkim. Maj, e, miesiąc chaosu, miesiąc zmian przełomowych, być może dla niektórych miesiąc planowanych podróży. Mówi się też, że maj to miesiąc miłości, natomiast tym razem miesiąc maj fantastyczny dla oszustów matrymonialnych i oszustek również. Więc e, uważać, kochani, przede wszystkim tutaj na znane e, już e, światowe e, organizacje oszustów matrymonialnych marokańskich oraz włoskich. Także przed tym, kochani, ostrzegam, tym bardziej, że trzynastego maja cofa się Wenus i to jest właśnie szczególnie trudny okres w relacjach, aż do dwudziestego piątego czerwca ta Wenus będzie tutaj w biegu wstecznym na niebie. Ponadto właśnie w maju, po pięciuset latach, trzy planety cofają się w bieg, właśnie wste-, wyruszają w bieg wsteczny. Saturn jedenastego maja cofa się w Wodniku aż do dziewiątego września. Saturn to nauczyciel karmy, to lek-, który daje nam lekcję dojrzałości. Powracać mogą do nas osoby z przeszłych żyć, ale również osoby z przeszłości, z którymi nie mamy dokończonych różnych e, tematów. Będziemy też uczyć się pracowitości i dyscypliny. To znaczy Saturn będzie nas e, tutaj uczył i jakby wyciągał w przyszłości konsekwencje. Jowisz czternastego maja wchodzi w bieg wsteczny, zostaje w tym biegu aż do trzynastego września. Jowisz, planeta szczęścia, który odpowiada również za udane interesy i jak najbardziej nie powinniśmy tutaj w tym czasie rozpoczynać nowych projektów, lecz skupić się na kanwie, robić nowe metody pracy na kanwie starych projektów. Bardzo ważne będą kooperacje, kontakty online. No i tak jak wspomniałam, przemyśleć swoją profesję, czy na pewno ta droga, którą idziesz, drogi lwie, to jest to, co chcesz w życiu robić. I zobaczymy, drogie lwy, jak wygląda sytuacja, jak wyglądają energie dla Was na miesiąc maj. W tło czytania dla lwów w miesiącu maju.
Drogie lwy, przede wszystkim nie wszystko da się przewidzieć. Karta wieży, zobaczmy, tak. To oznacza czynnik zewnętrzny, bardzo dużo chaosu i czynników zewnętrznych, które wpłyną na zmiany w miesiącu maju dla Was. Coś raz na zawsze może po prostu się e, zburzyć i już nic nie będzie takie samo. To będą zmiany nagłe dla Was. I zobaczymy, co na poszczególne e, tutaj sfery życia doradzają karty Tarota. Uważać na iluzję. Żyjecie troszeczkę w iluzji i nie odbieracie do końca rzeczywistości taką, jaka jest. Niektóre lwy uważać szczególnie na używki miękkie w miesiącu maju. Jeżeli chodzi o zdrowie, zobaczymy dom, praca, pieniądze, uczucia, rada i ostrzeżenie. Drogie lwy, po pierwsze, tak jak wspomniałam, może być za dużo używek w Waszym życiu, też problemy ze snem, zwłaszcza wokół pełni księżyca. Zwróćcie uwagę, jak funkcjonujecie podczas tutaj pełni księżyca. Zwrócić też uwagę, czy nie jesteście mamieni i jakby troszkę oszukiwani przez zodiakalnego raka. Także mm, zwrócić na to szczególną uwagę. Jeżeli chodzi o zdrowie, zwrócić również uwagę w zdrowiu na płyny, które przyjmujecie do organizmu. Coś, yy, drogie lwy, spożywacie, co kompletnie Wam nie służy, jeśli chodzi o zdrowie. Ponadto też zwrócić uwagę na yy, zwłaszcza jedną nogę i panie jedną pierś. Yy, może tutaj pod koniec maja dojść do jakiegoś drobnego zabiegu. Yy, Także na to zwrócić, kochani, uwagę. Układ nerwowy pod koniec maja również pod znakiem zapytania dla Was. Jeżeli chodzi o dom, troszeczkę rozczarowanie dotyczące Waszych dzieci, jeśli takie posiadacie, oraz tutaj generalnie relacji z domownikami. Także lwy będą rozczarowane tutaj z rodzeństwem bądź dziećmi oraz domownikami. Natomiast pod koniec tutaj maja jakby jest więcej energii w domu pozytywnej. Jeżeli chodzi o pracę, to jak najbardziej bardzo stabilna sytuacja zawodowa u lwów, także macie możliwość utrzymania tej pozycji nawet do roku czasu na spokojnie. Jakby widzę u lwów ciepłą posadkę. Jeżeli wy dopiero będziecie decydować się na jakąś pracę, to jak najbardziej iść w to i Czeka Was podwyższenie statusu finansowego dzięki nowej pracy, lwy, które szukają pracy, i znalezienie ciepłej, bezpiecznej posady. Jeżeli chodzi o pieniądze, pieniądze będą, drogie lwy, przy Was, bardzo dobra energia pieniądza do połowy maja, ale uważać na wydatki, czyli jeżeli macie możliwość oszczędzać, to nie wydawać aż tak dużo, tylko zawsze troszeczkę sobie obniżać tutaj półkę, jeśli chodzi o wydatki, ponieważ pod koniec miesiąca może po prostu być zubożenie finansowe, czyli do połowy miesiąca bardzo dobry okres, jeśli chodzi o pieniądze, po połowie miesiąca już trudniej. Niektóre lwy pod koniec, w drugiej połowie miesiąca będą jakby organizować sobie, załatwiać na przykład jakieś dotacje, zasiłki i jak najbardziej tą pomoc otrzymacie, jeżeli będziecie się oczywiście starać. Jeżeli chodzi o mm, tutaj uczucia, to niektóre lwy będą pod, podejmować decyzję o małżeństwie, ale inne lwy na przykład na odwrót. To znaczy pod koniec miesiąca wasze, jeżeli macie zalegalizowane związki, ten związek może po prostu przynieść Wam cierpienie pod koniec tutaj, pod koniec miesiąca. Także w uczuciach nie za fajnie, natomiast zawodowo, finansowo bardzo dobrze. Uwaga, nie dajcie się po prostu krzywdzić przed, przez najbliższą Wam osobę. W karcie rady macie, drogie lwy, przede wszystkim troszkę flirtować należy w miesiącu maju, otworzyć się na flirty, otworzyć się na przykład, drogie panie, na mężczyznę, a blondyna niebieskie oczy, rybę, raka bądź skorpiona, choć równocześnie karty ostrzegały przed iluzją ze strony raka. Także to oczywiście nie, nie wszystkich może dotyczyć. Karty też mówią, skup się, drogi lwie, na sprawach zawodowych i urzędowych przede wszystkim. Jeżeli też macie pod, y, możliwość podpisywania kontraktów zawodowych, to jak najbardziej iść to, kontrakty handlowe również. Jeżeli e, sprawy urzędowe, to też jak najbardziej pozytywne, dla Was pozytywna energia. Jeżeli chcecie też legalizować coś, na przykład związek, tak jak wcześniej wspomniałam, partnerski, to jak najbardziej też e, jest to tutaj e, dobra energia dla Was. Natomiast ostrzega Was, e, drogie kozioro, przepraszam, przed koziorożcem właśnie, przejęzyczyłam się, patrzę, e, ostrzega przed e, zodiakalnym koziorożcem, ale uwaga też, e, drogie lwy, na oszustwa dzieci waszych, jeżeli takie macie. Także możecie być oszukiwani, okłamywani przez dzieciaczki, także dzieciaczki bądź dzieci. E, także zwłaszcza jeżeli ktoś tutaj ma syna, to tutaj zwrócić uwagę na uczciwość waszego syna. E, uważać też, czy ta nowa droga, którą chcecie obrać, jest właściwa, także przemyśleć waszą profesję przede wszystkim, a jeżeli chcecie jakichś zmian, aby nie wpaść po prostu z deszczu pod rynnę. I rada dla lwów od aniołów na uczucia w miesiącu maju. Rada dla singli i rada dla par. Przede wszystkim, drogie lwy, które są singlami w uczuciach, nadszedł czas, abyś przejął kontrolę nad swoim życiem. Jeżeli jesteś wolny, to bądź wolny całym sobą i korzystaj z tej wolności. Jeżeli chodzi o związki, wiele z Was, lwy, znajduje się tutaj w związku karmicznym. Oczywiście nie wszystkie lwy, ale swoista lekcja życiowa dla Was odnośnie związków. Także też jeżeli myślicie, jesteście w związku z jedną osobą, a myślicie o drugiej, które, której gdzieś z przeszłości może się ona pojawić w Waszym życiu, bądź też może się przypomnieć lekcja życiowa dla Was związana z jakimś ex, bądź z jakąś ex. I rada na miesiąc maj ogólna dla lwów, jako podsumowanie. Jesteś chroniony przez siłę wyższą, uwierz w to. Być może też, drogie lwy, niektóre powinny się skontaktować z astrologiem. Zaufaj też, drogi lwie, zodiakalnemu wodnikowi. Także wodnik koło Ciebie jako pozytywna postać w miesiącu maju. E, także też uwierz, tak jak wcześniej wspomniałam, że jesteś chroniony przez siłę wyższą. Zwróć uwagę też na te osoby, które są e, od Ciebie daleko, które być może za Tobą tęsknią. Pozdrawiam Was, kochani, bardzo serdecznie, życząc udanego miesiąca i oczywiście zapraszam do kontaktu osobistego. Macie namiary do mnie pod filmem. Zapraszam również na moją stronę Facebook do przeczytania artykułu na, na temat miesiąca maja i oczywiście do kolejnego razu. Do zobaczenia w miesiącu czerwcu. Wróżka Anna.